Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy parafianie, weszliśmy w ten najpiękniejszy, święty czas. Czas, który jest Bożym czasem. To w miłości Bożej spodobało się poprzez swoje słowo prowadzić nas w takim doświadczeniu. To błogosławiony czas wzrostu i dojrzewania do spotkania w duchowym wymiarze naszego Pana, który poprzez tajemnicę naszej codzienności cierpi, jest w niepewności, zostaje odrzucony, wzgardzony, ale z miłości do nas zwycięża wszystkie słabości tego świata, bo to jest Boży świat. I dlatego w tym czasie, kiedy kontemplujemy w Jezusie Chrystusie oblicze Boga Ojca, który jest miłością, w doświadczeniu cierpienia, choroby, słabości i pandemii, chcemy pamiętać, że razem z Chrystusem, w Chrystusie i przez Chrystusie, w tym roku Eucharystii odczuwamy głód. Głód spotkania, głód miłości, głód normalnej codzienności. Ale w tym cudownym roku tajemnicy wiary chcemy doświadczyć ofiary naszego życia, która prowadzi nas do spotkania z Bogiem w naszych rodzinach, w naszych domach, aby ten zmartwychwstały Chrystus opromieniał słońcem nasze cierpienie, a z drugiej strony zapraszał nas do podjęcia tego spotkania, odpowiedzi na proste pytania. Kim jest dla mnie Bóg? Kim Jezus Chrystus? Co w Duchu Świętym odczytuję przez ten czas? I wtedy dopiero mogę odnaleźć tę paschalną radość Chrystusa, który przychodzi, aby każdego z nas przytulić miłością, tam gdzie jesteśmy. W naszych domach dokonują się dzisiaj niezwykłe rzeczy, bo z tego wieczernika, z tego stołu eucharystycznego płyną dla nas zapewnienia, że to wielka tajemnica wiary, która zwycięża wszelkie zło i kruchość tego świata i chce, abyśmy karmieni tą miłością spotkali się w tajemnicy z radosnego Alleluja zmartwychwstałego Pana. Abyśmy dla siebie nawzajem byli świadkami tego spotkania w tych naszych codziennych sprawach. Aby Słowo Boże przeprowadziło nas przez te doświadczenia radością mocy zmartwychwstałego Pana, który przychodzi, aby zaprosić nas do domu Ojca, Bo to jest święty czas, czas Jego miłości, która prowadzi nas drogami takiej, a nie innej codzienności. Niech Chrystus zmartwychwstały zasiądzie z nami do porannego, wielkanocnego posiłku, a tam niech to spotkanie miłości, spotkanie w gronie rodzinnym będzie dla nas przeistoczeniem codzienności w świętość, codzienności doświadczenie Boga, który jest wiecznością, a który zaprasza nas do uczestnictwa w tej tajemnicy wiary. Dziękczynienie to przecież eucharystyczne wyrażenie uwielbienia Boga i człowieka, który jest zaproszony do komunii miłości. I wtedy jest to święto, jest to uroczystość. I takie są święta, jakie będzie nasze serce przystrojone zmartwychwstałym blaskiem nieba. Niech to będzie święty, błogosławiony czas. A Matka Boża niech pochyla się nad nami z miłością, radością i zarazem prowadzi nas drogami macierzyńskiej miłości. Chrystus zmartwychwstaje w naszych rodzinach, w naszych domach, w naszej codzienności, bo ten świat jest wyrazem Bożej miłości i On zaprasza nas do codziennej, prostej świętości w naszych domach, między nami w prostych gestach, w prostych słowach, ale w głębokiej miłości zmartwychwstałego Pana. Amen. Szczęść Boże.